Cześć, witam w kolejnym odcinku, w którym przygotowałem dla Was najfajniejsze rzeczy z AliExpress. Linki do wszystkich produktów jak zawsze możecie znaleźć w opisie filmu. Jeśli coś Wam się spodoba, to koniecznie napiszcie komentarz i zostawcie łapkę w górę. To tyle wstępu, zaczynajmy. Na początek niesamowita lewitująca zabawka. Potrafi ona dosłownie szybować w powietrzu, a także kręcić się w jednej pozycji przez bardzo długi czas. Wszystko to dzięki magnesom umieszczonym w górnej części bączka, a także w samym stojaku. Zapewnia to minimalne tarcie podczas obrotu zabawki, więc wystarczy jeden prosty ruch, by zaczęła się obracać. Jeśli czasami podczas spacerów z jakiegoś dziwnego powodu zdarza ci się bawić parasolem tak, jakby był on prawdziwym karabinem, to teraz możesz dodać temu trochę realizmu. Ten gadżet służy nie tylko do ochrony przed deszczem, ale także do zaskakiwania napotkanych przechodniów ciekawym designem. Parasol posiada akcesoria, które upodabniają go do prawdziwej broni. Otwiera się dopiero po naciśnięciu na spust, a jego wierzchołek wygląda jak lufa. Ta gigantyczna, latająca ośmiornica bez wątpienia jest przedmiotem, który pobudza wyobraźnię do działania. Niektóre osoby przyznają, że gdyby zobaczyły coś takiego na niebie, ich serca zaczęłyby bić znacznie szybciej. Oczywiście ze strachu. Szybujący potwór ma naprawdę imponujące rozmiary, jednak materiał, z którego został wykonany, pozwala nie martwić się o jego zniszczenie. Jeśli jesteś początkującym użytkownikiem latawców, możesz wybrać jeden z mniejszych modeli. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że ten plecak został wykonany w Photoshopie i umieszczony w filmie, jednak nic bardziej mylnego. Jego specjalna konstrukcja sprawia, że nawet z bliskiej odległości wygląda jak żywcem wyjęty z kreskówki. Gdy pokażesz swoim znajomym zdjęcia z taką torbą, nie będą mogli uwierzyć, że jest ona prawdziwa. Plecak spełnia oczywiście swoją podstawową funkcję, znajdziesz w nim wystarczająco dużo miejsca na książki czy inne przedmioty. Wystarczy tylko jeden mały przedmiot, by na własne oczy zobaczyć urządzenie znane z filmów science fiction. Oto prawdziwy projektor holograficzny. Tworzy on trójwymiarowe obrazy obiektów, które z dalszej odległości wyglądają bardzo realistycznie. Wydaje się, że obiekt znajduje się tuż za szybą, a jeśli dodatkowo użyjesz smartfona, możesz uzyskać jeszcze lepszy efekt. Przed Wami wyjątkowa zabawka o dość niecodziennych właściwościach i niepowtarzalnym wyglądzie. Kiedy wyrzucisz tę piłkę w powietrze, dosłownie obróci się ona na lewą stronę i zmieni swój kolor. Najważniejsze jest to, by złapać ją dopiero w momencie, gdy przejdzie całkowitą transformację. Taki gadżet pomaga udoskonalić swoją koordynację ruchową oraz koncentrację. Musisz uważnie śledzić jej ruchy, by chwycić ją w odpowiednim czasie.
Gdybyś chciał popatrzeć na otaczający nas świat z trochę innej, psychodelicznej strony, nie musisz wcale uciekać się do zażywania niedozwolonych substancji. Wystarczy zaopatrzyć się w te okulary kalejdoskopowe, które zapewniają podobny efekt przy zachowaniu trzeźwości umysłu. Zniekształcają one widziany obraz, dzięki czemu możesz spojrzeć na pewne sprawy z odmiennej perspektywy. Fidget spinnery z zębatkami to zupełna nowość na rynku tego typu zabawek. Nie tylko wyglądają nietypowo, ale także obracają się w inny sposób i generują niespotykane dotąd dźwięki. Koła zębate nie zostały dodane wyłącznie dla ozdoby, obracają się one z taką samą prędkością jak główne łożysko. Przy wysokich obrotach możemy odnieść wrażenie, że trzymamy w dłoniach prawdziwy silniczek. Gdy pogoda za oknem nie sprzyja polowaniom, twojemu kotu z czasem może zacząć doskwierać nuda. Wystarczy jednak, że podarujesz mu tę zabawkę. Zasada działania urządzenia jest prosta. Żółty przedmiot w chaotyczny sposób porusza się po owalnym torze, co jakiś czas chowając się w improwizowanych domkach, a cztery tryby pozwalają dopasować prędkość do umiejętności twojego zwierzaka. Myślałeś może kiedyś, by wzmocnić swój uchwyt i sprawić, by twoje palce były silniejsze? Teraz możesz wyćwiczyć nawet tę część ciała. To urządzenie składa się z 5 przycisków i kilku sprężyn. Zadanie wydaje się proste, jednak będziesz musiał się naprawdę wysilić, by docisnąć całość do samego końca. Wraz z rozwojem technologii kręcenie filmów i wykonywanie zdjęć za pomocą smartfona przeszło prawdziwą metamorfozę. To akcesorium zapewnia niezawodne mocowanie Twojego telefonu, dzięki czemu zapewnia większą płynność podczas nagrywania. Co więcej, znajdziesz w nim miejsce na dołączenie dodatkowych urządzeń. Możesz zamontować na przykład lampkę czy mikrofon, a dzięki otworowi znajdującemu się w dolnej części konstrukcji możesz umieścić całość na statywie. Jeśli tworzenie przytulnych swetrów czy kocyków na drutach to dla Ciebie czarna magia, a zadanie to zazwyczaj powierzałeś swojej babci, teraz możesz zmienić zdanie. Dzięki tym grubym nitkom nie potrzebujesz ani wielkich umiejętności, ani doświadczenia, ani nawet drutów. Wystarczy, że użyjesz swoich dłoni. Pierwsze projekty mogą być nieudane, jednak po pewnym czasie powinieneś dojść do wprawy. Bardzo przydatny gadżet dla osób, które chcą uchronić swoje auto przed wpływem czynników atmosferycznych. Ten ogromny parasol został wyposażony w półautomatyczny system, który pozwala w łatwy i szybki sposób zamontować go na dachu samochodu. Słońce, deszcz czy przelatujące ptaki załatwiające swoje potrzeby, nic z tego się przez niego nie przebije. Zmień zwykłą, niezbyt ciekawą klepsydrę w coś naprawdę widowiskowego. Wystarczy, że umieścisz ją na specjalnym drewnianym stojaku z wbudowanym magnesem. Działające siły magnetyczne sprawią, że znajdujące się w środku opiłki utworzą metalową kulę, która stale będzie się powiększać.
A oto jeden z najciekawszych modeli zegarów biurkowych dostępnych na AliExpress. Oprócz pokazywania aktualnej godziny może on również stanowić ozdobę mieszkania czy biura. Nie znajdziecie w nim standardowej tarczy spotykanej w innych zegarkach, bo został on wyposażony w plastikowe karty, które automatycznie zmieniają się co minutę. Dodatkowo jego konfiguracja jest banalnie prosta. Bardzo fajna obudowa przeznaczona dla telefonów firmy Apple. Spodoba się ona każdemu miłośnikowi ekstrawaganckich dodatków. Jej powierzchnia pokryta jest odporną na zabrudzenia powłoką, która zapobiega również pojawianiu się odcisków palców. Produkt ma oczywiście za zadanie chronić nasz telefon, jednak trzeba przyznać, że robi to w bardzo stylowy sposób. Tak właśnie wyglądała żarówka stworzona przez Thomasa Edisona. Taka lampa może stanowić świetną ozdobę mieszkania, wszystko to dzięki niepowtarzalnemu wyglądowi. Dzięki jej konstrukcji możesz bez problemu obserwować wszystkie elementy znajdujące się w środku. Podczas pracy emituje ona delikatne, żółtawe oświetlenie, co nie tylko tworzy miłą atmosferę, ale także nie męczy oczu. Słyszeliście może kiedyś o silniku Stirlinga? Nie potrzebuje on żadnego paliwa, gdyż do jego działania potrzebne jest ciepło dostarczone z otoczenia. Krótko mówiąc, z jego pomocą możecie wykorzystać dowolną różnicę temperatur do wytworzenia energii elektrycznej lub mechanicznej. Wystarczy więc, że dostarczycie mu jakiekolwiek źródło ciepła, może być to nawet kubek z gorącą herbatą. Gwarantuję Wam, że jeśli zabierzecie taki zestaw na dowolną imprezę dla dzieci, w momencie staniecie się jej gwiazdą. Są to po prostu różnokolorowe markery służące do malowania skóry. Ich główną zaletą jest to, że bardzo łatwo się zmywają. W składzie nie znajdziecie żadnych szkodliwych substancji, więc nie musicie obawiać się o zdrowie swoich podopiecznych. Prawdziwa magiczna różdżka. Dzięki niej można poczuć się jak Harry Potter i wkroczyć do magicznego świata. Gdy naciśniesz przycisk, drążek wyemituje ładunek elektrostatyczny, który oddziałuje na małe metalowe obiekty. Wystarczy, że będziesz poruszał różdżką w różnych kierunkach, a unoszący się w powietrzu przedmiot będzie za nią podążał, udowadniając, że posiadasz nadprzyrodzone zdolności. W sklepach znajdziecie tyle odmian spinnerów, że wielu z Was mogło już zapomnieć, jak naprawdę powinna wyglądać taka zabawka. Ten męski model, oprócz tego, że skutecznie redukuje stres, może również wpłynąć na wzmocnienie takich mięśni, o których prawdopodobnie nigdy nawet nie słyszałeś. Im szybciej spinner się obraca, tym ciężej utrzymać go w dłoniach. Będziesz więc musiał użyć siły swoich ramion, by nie znalazł się on na ziemi.
Dzięki temu urządzeniu z łatwością przeniesiesz ciężkie meble, a dodatkowo nie będziesz musiał tracić czasu na opróżnianie ich ze znajdującej się w środku zawartości. Działa ono podobnie jak zwykły lewarek, wystarczy przyłożyć je do krawędzi szafy i unieść ją, naciskając na dźwignię. Następnie wystarczy umieścić pod meblem specjalne platformy z kółkami i problem z głowy. Możesz teraz bez problemu przemieścić ciężar z jednego miejsca na drugie, bez nadwyrężania swoich pleców. Wydrążenie odpowiedniej dziury przy pomocy wiertarki może sprawiać nie lada kłopot. Ten niewielki gadżet pomoże Ci dokładnie wymierzyć miejsce wiercenia, a dodatkowo zwolni Cię z konieczności sprzątania resztek tynku z podłogi. Dzięki pompie próżniowej urządzenie dosłownie przyczepia się do ściany, a specjalny mechanizm sprawia, że nie przesunie się ono nawet o centymetr. Na koniec ulepszona wersja broni znanej wszystkim z czasów dzieciństwa, czyli procy. Przedstawiony model pozwala na strzelanie kamieniami, piłkami oraz innymi przedmiotami, a ponieważ pociski wkładane są do specjalnego elastycznego pojemnika, równie dobrze można załadować go nawet piaskiem. Niech nie zwiedzie Was niewielki rozmiar tego urządzenia, uważajcie, posiada ono naprawdę dużą moc i może spowodować poważne uszkodzenia. Jeśli spodobał Ci się któryś z produktów, to nie zapomnij zostawić komentarza i łapki w górę. Dodatkowo będziesz miał szansę na zdobycie niewielkiej nagrody. Oczywiście zostaw też subskrypcję z dzwoneczkiem, aby nie przegapić najnowszych filmów. Do usłyszenia.